Witajcie, drodzy widzowie, ja jestem Czaszko Chrup. Dzisiaj mamy gameplay pachycefalozaurem w The Isle Evrima. Oho, tenontozaura już słyszę. Jakoś to dorosłym. Ogólnie no tu mutację sobie zabierzemy pierwszą, mam nadzieję, że będzie nie tam. Na dół. O, ta. Ta jest moja ulubiona. Widzę, że tutaj East Plainsy się zmieniły, bo nie pamiętam tych kontenerów, tamtego muru, czy tutaj nierówności. Tutaj była płaska plaża ogólnie. I plan jest taki, że ten materiał będzie podzielony na dwa filmy, na dwie części. Pierwsza część to jak sobie powoli dorastamy do tych 70%. Później gdzieś już ze stówką 100% oczywiście pójdziemy na jakie polowanie, bicie, cokolwiek. Bo myślę, że ten odcinek będzie spokojny, a chociaż kto wie, może ktoś nas ośmieli się zaatakować. Zobaczycie. Ale tak to na razie, o, mówiłem, patrol będzie. Nie chciałem iść do sanktuarium ze względu na to, że może ktoś nas zaatakować. Ale mi się zdaje, że to jest patrol tenontozaurów, tak? No tak, listki. Dobra, zjemy sobie trochę, bo nie jestem pewien, czy tam będzie dla nas patrol. Więc... No i ogólnie okazało się, że jest tu patrol. Ta miejscówka też się zmieniła, bo nie pamiętam tego bunkru. Tutaj będzie przejście tunelem do portu, więc bardzo fajnie. Nie będzie można już przechodzić przez górę niepotrzebnie, żeby nie złamać nogi. I szczerze, fajnie, fajnie, fajnie tu się zapowiada. Gastrolita se zjemy, żeby mieć zapchany cały żołądek, żeby mieć na więcej procent glowa. No, ten no cały czas ryczy. Jak widzę tutaj, no nieźle robią, nieźle, nieźle. Aha. Jakieś pachy. Dwa te, no jakieś pachy. Może będziemy mieli grupkę, może będziemy. Dobra, i tu są te. Czyli tam będzie port. No nieźle to zrobi. No nieźle, mi się to podoba. Zaraz zobaczymy, czy będzie nasz jakiś tam koleżka. O, tu widzicie port. Nie no, ładne satelity. No, port. Pokażę jeszcze go pod koniec za dnia. Mam nadzieję, że doczekamy dnia. Migrację mamy na North Plainsy, ale zostajemy na patrolu. No i zaś pachy.
Czaszka, nie biegnij tak, nie biegnij tak, bo złamiesz nogę. A wiesz, jak to jest w Evrimie. Zginiesz od pierwszego lepszego spadku. No, mówiłem, ale nie, nogi nie mam złamanej. Mam tylko... Dobra, pomarańczowej nie ma tragedii.
You win.
Dobra, trzeba sobie coś zjeść, póki jest. Bo przyjdą majazaury i wszystko wyjedzą. Dobra, to był pachołek. Myślałem, że raptor lub karno. No, jemy, jemy. Tam jest światełko. No i tędy zejdę chyba. Dobra, jest ogólnie sukces, bo znaleźliśmy kumpla. Mam nadzieję, że nas nie zabije. Dobra. Zobaczymy, czy odpisze. Odsuńmy się, bo on jest chyba już na trzecim stadium. Że nas nie zabił przez przypadek. No, mówiłem. Nie idź za mną, jak masz nas bić. Dobra, siadł. Siadł, siadł. Dobra, zjemy sobie. O, odpisał. Nie jest chamem. Dobra, pora na mój perfekcyjny angielski, więc wam to oszczędzę. No, w skrócie chłop pierwszy raz gra roślinożercą, nie wie, jak grać i to jest pierwszy raz jego pachy. Jako pachy. I jako roślinożerca, więc ja będę go uczył. Sorry, widzę, że tam popełniłem literówki i zaraz pójdziemy najpewniej do wody. Tu jeszcze były dwa tenonto. Jeden stary, jeden młody. I chyba nic nam go nie zabije. Albo zabije. Bo jednak no, skoro nie umie grać, to szkoda, że nie jest na odwrót, ja bym go bronił.
Dobra, ogólnie wróciłem od wody. Koleżka nam się stracił w lesie. Najpewniej Karno zabił, jak dobrze pamiętam. No tu są dwa Teno, a tamtego Karno zabił Deino. Ja miałem farta i nie zabił. No. Ogólnie ten Teno ma fajnego skina. Mi się podoba. Ale nie jestem 100% z zaufaniem do niego. Do młodego jeszcze tak, ale do starego Teno nie. Nie ufam mu jeszcze. Nie będę z nim podróżował. Najpewniej tu jest, bo już wyżarł wszystko z młodym ze swojej strefy patrolu. I będą musieli emigrować. Najpewniej. I jak widzicie, ciągle leje, ale w końcu nastaje dzień po tej długiej nocy. Godzina w pół do komina, wracamy z wycieczki krajoznawczej. Tutaj sprawdzaliśmy, czy nie będzie jakichś kamerek z danymi lub jakimiś kodami, żeby znaleźć coś na YouTubie. Jakiś ukryty materiał, ale nie ma. Pterodozaury nawiały. No a my se wracamy do naszej strefy, by sobie coś przegryźć. Mamy około drugie stadium, około 32%, jak dobrze pamiętam. No i jeszcze nas nic nie zabiło i doczekaliśmy się wschodu słońca, więc jest dobrze. Jest dobrze. No, więc widzimy się najpewniej za moment. Dobra, żarcie. No i wiedziałem, dobra passa nie będzie trwała długo. Wiedziałem i... Oho. Dajesz, spadnij. Spadnij, o palmę, o palmę? Czy do wody? Oho, ścięło. Dobra, zyskoczył. Ale to młody raptor, on nam nic nie zrobi. Boję się, że będziemy się bardziej przy nim wkurzać, niż nam coś zrobi szybciej. No dajesz, dajesz, no. To raczej będzie mądry gracz. On wie, że do wody nie może podejść. Jakby wpadł, to szybciej ja go dobiję, niż on wyjdzie z tej wody. Dobra, dywersja. Był gdzieś tutaj. Dobra, wracamy. Dobra, widzę go, widzę go. Dobra. Ogólnie wróciliśmy tu. Go zdołałem zgubić. Ale jak widzę, już wraca. Tu ma żarcie. Ja sobie muszę odpocząć trochę. I już mamy około 56%. Mamy trzecie stadium, więc dobrze jest. Gorzej, bo miał tutaj małego Teno upolowanego. Nie wiem, czy to był ten sam tamten, czy jakiś inny.
Ale boję się, bo on cały czas ryczy. I boję się, że przyjdzie jego stado, któremu już mnie pokona. Chociaż, czy ktoś się tu zrespi, jak serwer jest pełen? Wątpię. Ale zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże. I tak będzie trzeba się go pozbyć, żeby tutaj dalej żyć, bo nie da nam nic jeść. Najpewniej, no możemy sobie czekać, aż ucieknie, bo jednak musi coś na coś polować, że nie może umrzeć z głodu, to na pewno. Ale... Dobra, troszeczkę się pobawimy. Tylko że mi na plec nie wskoczył. O! No tak cały czas on idzie za mną. Ale żem to zepsuł. Ale żem to O, oberwie, oberwie zara. Się zapomniał. Nie wiedział, że ja też tędy pobiegnę. Dobra, ja się tu wracam za kontener. I ogólnie nie dałem rady. Tak, nie dałem rady. Ale mam inny plan. Tutaj go dobiję, przy tej skałce. Nie ma szans, że na mnie skoczy, bo walnie w skałę. I mogę odbiec. Plus jest woda, bo się kończy tutaj miejsce. To jest bardzo mało miejsca. Plus jak patrzyłem, są tu żółwie, które mogą nas zablokować podczas biegu. Więc plus dla mnie i plus dla niego. Teoretycznie ja mogę uderzyć żółwie, a nie... No. A nie w raptora. Ale damy radę. Zara pokażę chłopowi, że ze mną się nie zadziera. Twardy łeb mam. No i mówiłem, podejdzie, stanie. Póki co. I gonimy go, gonimy. Mówiłem, zablokują mnie. Ale on teraz ze mną gra. O, oberwał i... No i teraz po tobie. Mówiłem, poszedł. Możemy wracać jako zwycięzca. Dobrze, jeszcze się napijemy. Dokładnie.
W tym miejscu Dino wciągnął Karno pod wodę, ale Deinosuch jest po drugiej stronie brzegu, więc spokojnie. Możemy się napić. I tak to myślę, że zobaczmy teraz na port i w następnym odcinku tam pójdziemy. Albo pójdziemy na Sound Plainsy, żeby zobaczyć. Oho, Karno wrócił, przeżył. Dobra, to teraz zobaczymy za dnia port. No i cóż, dziękuję Wam za dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że się Wam spodobała rozgrywka Pachycefalozaurem. Troszeczkę spokojnie, troszeczkę było zabawy z Raptorem. A tak to dziękuję i no cóż, widzimy się w następnym odcinku z Pachycefalozaura. Do zobaczenia.